Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj laweta ze sportowymi samochodami. Było trochę pytań o ten zestaw i zobaczymy, co tutaj wyszło fajnie, a co trochę gorzej. 430 zł bez grosza to wysoka cena katalogowa, jak na LEGO City, a mamy tutaj 1000 klocków, no prawie 998, 4 minifigurki i zobaczmy, jak wyszły te auta. Widzę tutaj pomarańczowy samochód elektryczny, coś w rodzaju muscle cara, no i chyba jakiś taki pojazd gangusa, rodem wiecie, z Szybkich i Wściekłych. Okej, sprawdźmy, zbudujmy, będziemy mądrzejsi. Na pierwszy rzut oka ten ciągnik siodłowy wydawał się niewielki, ale dwie minifigurki obok siebie mogą zasiąść. No i możemy także odchylić całą kabinę, co by dostać się do silnika. No i jest ten sam patent, który widziałem chociażby w warsztacie, gdzie mogliśmy podczepiać te przody i zdaje się tyły pojazdów. Tutaj dotyczy chyba to maski, a właściwie zderzaka. Okej, otwórzmy, koniec tej gadaniny. No tutaj na pewno bylibyśmy w stanie trzy samochody przewieźć, a może nawet cztery. To jeszcze się zobaczy. Czy będą papierowe worki z klockami? Podejrzewam, że tak, ale to jeszcze trzeba się upewnić. <laughs> Jak zwykle moje tutaj prognozy okazały się niesłuszne, no bo mamy jeszcze takie, o, przezroczyste. Ty, no trochę tego klocka jest. Przynajmniej 9 worków. I pewnie podzielili to w instrukcji, no powiedzmy na budowanie lawety, naczepy, no i powiedzmy ciągnika siodłowego, osobno każde auto, ale to jeszcze zobaczymy. Ojej, no wolę jak to robią na taśmę, bo na klej to zobaczcie, co się z tą teczką dzieje. I tutaj chociaż miałem rację, wydaje mi się, że tak, chociaż akurat ten duży niebieski pojazd traktują jako jedno. No i mamy takie mini instrukcje. O, to już chyba wiem, co na speedbuildzie złożymy, ale to się jeszcze okaże. Widziałem tutaj jeszcze naklejki. Okej, no właściwie obklejamy 3 z 4 samochodów, tak to nazwijmy, bo na tym pomarańczowym właściwie niczego tutaj na listku nie przewidziano. I czy to wszystko? Tak, jak najbardziej. To ja idę pobudować, tak jak mówię, będzie fragmencik speedbuildu, ale raczej taki niedługi. No, to jest chyba nieźle podzielone, więc ta budowa też nie powinna zająć dłużej niż powiedzmy jakieś 80 minut, ale to Wam za chwilę powiem.
No i rzeczywiście model zajął godzinę z hakiem i był to proces przyjemny, bo co chwilę zabieramy się za inny wehikuł. Ja oczywiście wiem, że w momencie lawetowania kierowcy nie powinni być w pojazdach, to zdaje się jest niedozwolone, ale nie chciałem pogubić minifigurek. No i cóż, kiedy tak spoglądam na tą naczepę, to ten ciągnik siodłowy wydaje się jakiś taki malutki i tak jest lepiej niż w przypadku ciężarówki dla graczy, ale zwróćcie uwagę, no to powinno być nieco bardziej rozbudowane. Ja oczywiście widzę, że tam mamy raczej inny typ ciągnika siodłowego. Tutaj w tym niebieskim silnik jest niejako przy podwoziu, musimy podnieść kabinę, ale tak naprawdę i tak to powinno być nieco większe, nieco szersze, być może z miejscem na odpoczynek dla kierowcy. Zwróćcie uwagę na ten nowego typu zaczep. No pojawiało się to przy innych pojazdach, chociażby tej żółtej ciężarówce, ale nadal to jest świeżynka. No właśnie, jeżeli chodzi o wymiary, to około 46 cm długości, podobnie jak ta żółta ciężarówka, czyli od 2024 możemy wypełniać Lego Miasto naprawdę monstrualnymi pojazdami. Wrzucam to szybko na obracarkę, tak jak mówiłem, 46 cm długości, mniej więcej 15 cm wysokości, pod warunkiem, że tam na górze umieścimy jakiś pojazd, no i mniej więcej 9 cm szerokości. Może być. Zwróćcie uwagę, jak fantastycznie jakby działa ten mechanizm. Na początek wyprowadzamy pojazd, który mamy na dole. O, cyk. I musimy go tak dosyć mocno, agresywnie wypchnąć, no bo mamy tutaj oczywiście blokady, co by te samochody nam się, wiecie, nie sturlały, nie wywróciły. I dopiero teraz możemy popchnąć, o, te klocki i właściwie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tam sobie delikatnie zjechać. No właśnie, ale czy delikatnie? Rampa nie jest idealna, a te pojazdy są tak nisko zawieszone, że właściwie brakuje tutaj realizmu. No od razu mielibyśmy uszkodzone progi, ogólnie zderzaki i to wcale nie byłoby dobre dla takich samochodów. Ja też się zastanawiam, dlaczego wykorzystano wszędzie takie duże nadkola. Przecież są inne elementy tego typu, ale do tego przejdziemy za chwilę. Po kolei. Czekajcie, pokażę Wam to wszystko jeszcze z tej perspektywy, może to będzie lepiej widoczne. Estetycznie ta laweta naprawdę fajnie wygląda. Niektórym może przeszkadzać ten taki grubszy element, no ale w sumie jakoś musi się ta góra trzymać, więc nie będę na to narzekał. Natomiast to No to jest dramat. Tutaj w pewnym momencie gubimy kontakt z podłożem, jeżeli chodzi o przednią oś i musimy przytrzymać całą lawetę i tak sobie bardzo, wiecie, wyobrazić, że tutaj wjeżdżamy. Później jest już w porządku, no okej, mamy naturalne wyboje, żeby, wiecie, przyblokować te koła, ale tak naprawdę, no coś tutaj skasztaniono. W LEGO City chodzi o to, żeby to było bawialne, to niekoniecznie musi idealnie wyglądać. Wiecie, to jest seria przeznaczona raczej dla młodszych odbiorców, a tutaj coś ta funkcja jest mało satysfakcjonująca. Wygląda ok, łącznie z tymi znakami ostrzegawczymi zbudowanymi na zasadzie właściwie maluteńkich płytek. Ta funkcja bawialna powinna dostarczać więcej czadu, bo tak to jest kaszanka. No, o tyle dobrze, że kiedy auta trafią już na lawetę, to możemy tym energicznie potrząsać i one raczej nie powinny spaść. No to tutaj lata mocniej, dlatego że z tyłu mamy jedną ośkę na małych kołach. Kolejna dziwna decyzja, ale do tych mniejszych pojazdów zaraz przejdziemy. Podoba mi się, że tutaj pamiętano o lampkach, to jest dobrze wszystko przemyślane. No i tak naprawdę, gdyby ten ciągnik siodłowy był nieco większy, gdyby sam wjazd dawał więcej satysfakcji, to tutaj moglibyśmy się zakręcić obok bardzo wysokiej noty, ale chyba to będzie nota trochę niższa, niczym zawieszenie tych mniejszych aut. Jak widzicie, naczepę tymczasowo osadziłem na nóżkach, bo to też jest możliwe. Nogi są takie dosyć liche, ale spełniają swoją funkcję, więc jest ok. Bardzo dużo z tego zestawu będzie można wymontować tych szarych tarek oraz takich czarnych grilli, ale chyba tego zestawu nie kupuje się pod elementy, bo dużo taniej wyszłoby na Bricklinku. No w każdym razie zajrzyjmy do kabiny. To się robi bardzo wygodnie, wystarczy zdjąć dach. I co my tutaj mamy? Jest kierownica, są dwa miejsca, bardzo dobrze. Niestety nie mamy otwieranych drzwi, a to by się raczej tutaj wmieściło. No i maska jest bardzo charakterystyczna. Trochę ta budowa jest podyktowana tym, że możemy sobie tutaj w ten sposób to odgiąć i zajrzeć. Okej, no jest silnik. Mamy tutaj wykorzystane wrotki, jakieś takie okrągłe elementy 1 na 1 czarne i to daje radę. A wyżej mamy jakiś wywietrznik, mamy apteczkę oraz gaśnicę, niezbędne minimum. No tak naprawdę jestem zadowolony. Jeżeli tutaj bylibyśmy w stanie powiększyć to wszystko i zamontować kabinę sypialną, byłoby fantastycznie, ale tak jest tylko dobrze. Nie wiem, dlaczego ostatnio w zestawach nie wrzucają tablic rejestracyjnych, to się robi dość irytujące, natomiast tutaj mamy jakieś światła, zabrakło chyba czerwieni albo pomarańczy, ale dobra, niech tam będzie. No tak naprawdę nie jest to zły zestaw, ale gdyby można tutaj fajnie wjechać na górę lub dół, i to dotyczy wszystkich trzech aut, zawsze musimy zaliczyć solidną obcierkę. Okej, przyjrzyjmy się tym mniejszym gablotom.
Różnorodność to słowo klucz dla tych aut i jednocześnie ich silna strona. No bo zobaczcie, ten tutaj pomarańczowy pojazd fantastycznie futurystycznie wygląda. Mamy kokpit, który przechodzi w pokrywę na silnik i wygląda to naprawdę ciekawie. Następnie mamy klasyczny motyw płomieni, maska żółta, fajnie to przechodzi w ten ogień, no i z tyłu mamy wszystko utrzymane w czerni. Tylko ten przód jest jakiś taki chyba zbyt mocno przekombinowany. Gdzie się podziały rejestracje? Tego nie rozumiem. No chyba najmniej ciepłych słów mam pod adresem tej tutaj bryki. Taka fioletowa, niekoniecznie mocno mi się podoba, no ale za to mamy taki, powiedzmy, bardzo sportowy spoiler. No i okej. Tego nie podejrzewałem, że tutaj możemy zarówno przód, jak i tył sobie odhaczyć, ale oczywiście te wszystkie inne kombinacje wyglądają dość przypadkowo i dziwnie. No sprawdźmy, czy na przykład tył od tego pomarańczowego siedzi zgrabnie i ładnie. O, w tym fioletowym wozie. Powiedziałbym, że tak średnio. I jeszcze dla Was, specjalnie dla Was, przygotuję kilka takich niecodziennych połączeń. Lepiej nie zawracać sobie tym głowy. Zawsze w środku, w każdym tym aucie mamy rzecz jasna kierownicę i podobają mi się takie niektóre smaczki, jak na przykład srebrne lusterka, o, w tej tutaj bryce. Uf, udało się znaleźć jakiegoś plusa dla fioletowego auta. Jeżeli coś przeoczyłem, piszcie w komentarzach. No tutaj niby bylibyśmy w stanie wyciągnąć silnik, ale jakoś tak mocno przeciętnie to zbudowano. Nie no, kształty nie są takie złe. Tak naprawdę to jest typowy standard LEGO City. Do tych pojazdów nie mogę się za bardzo przyczepić. Każdy z nich mógłby być elementem jakiegoś niewielkiego zestawu. Takiego wiecie, za 45 zł katalogowo. Czy to wygląda akceptowalnie? Zdecydowanie tak. Jeszcze sobie zajrzyjmy na waszych oczach do środka takiego jednego pojazdu, którego tutaj nie zdążyłem zmasakrować przez dziwne miksy. O, tutaj aż by się prosiło, żeby móc zajrzeć do bagażnika, ale niestety takich luksusów nie mamy. O, z tych trzech to chyba mimo tych takich małych tylnych kół to jest mój faworyt. A jak tam u Was? W zestawie znajdziemy 4 minifigurki, dwie kobiety, dwóch mężczyzn i chyba najciekawiej wypada ten oto facet. No ma jakiś emblemat sowy na t-shircie, na to narzucona jakaś czarna bluza. Tutaj jeszcze widzę pochromowany zamek, od tyłu też wygląda to przyzwoicie. Niestety nie mamy żadnych nadruków na spodniach, a tą panią to kojarzę, że często występuje w takich największych zestawach, o na przykład w Śródmieściu. Tak naprawdę to są mocne zwyklaki, jeden alternatywny grymas, po prostu ta pani w płaszczu jest trochę zakłopotana i to tyle. Aha, możemy podmienić ten kaszkiet na jakąś rozczochraną fryzurę. No dobra, zawsze coś nowego, jakiś taki element do zabawy. Przydałyby się jakieś akcesoria.
Niby mamy gaśnicę i apteczkę, ale chociażby kubek, bo telefon to może nie, no bo nie powinniśmy korzystać w czasie jazdy, ale mimo wszystko, no do zabawy to by było jakieś tam urozmaicenie. Ten zestaw pod kątem akcesoriów wypada dość średnio, zresztą minifigurek tak samo. Ile razy widzieliśmy taki oto dres? Wiele, naprawdę wiele. Z drugiej jednak strony to jest tylko Lego City, to mają być jacyś tam randomowi mieszkańcy. Potencjał z pewnością był, no laweta to jest wdzięczny temat i prawdopodobnie każdy z nas w dzieciństwie chciał mieć taki pojazd, ale tutaj mimo wszystko zabrakło jakiejś magii, jakiegoś pomysłu, jakiegoś szału, jakiejś satysfakcji, jakichś lepiej przemyślanych pojazdów, które by nie haczyły o pierwszą lepszą przeszkodę. No, dlatego nota końcowa wyjątkowo nie będzie jakaś taka bardzo wysoka. To już słyszeliście w czasie recenzji, że byłem taki jakiś rozdrażniony i co rusz znajdowałem drobne niedopatrzenia w tym secie. 7 na 10 to jest absolutny maks, co mogę dać. Elementy zapasowe, no widzę tam wrotkę, kilka takich maluteńkich klocuchów, o, jest ta srebrna ćwiartka, jest mała opona i zatyczka od keczupu albo kran z gorącą wodą. <laughs> Na pewno wiecie, o jaki element chodzi. To by było na tyle. Piszcie w komentarzach, który z tych mniejszych pojazdów najmocniej Wam się podoba i czy Was również nieco rozczarowała ta laweta. Hej!